Dobra, zaczęło się. Dzień dobry. Dzisiaj pokażemy, co się stanie, tak jak przeskoczysz tam, dlatego że zawsze chciałam wiedzieć. Okej. Więc to jest tak mgliście. Najlepsza pora, najlepsza pora. Dobra, tutaj nie ma. A ja w międzyczasie, czy tam ktoś był? Tak, ktoś tam jest. Więc no widzowie. Ej, ty! O. A, to dziecko. <laughs> Dobra. Na to, że to jest teren prywatny. I co mnie to obchodzi? Będzie miliard subów. Okej, nie. Ej, co się stało? Co do mnie zrobiłeś? Nie! Zejdź! Zejdź! Powiedziałam zejdź. Ta, nie rób tego. Ale proszę, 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 proszę. Proszę, please, please. Chcesz zostać oślepiony? Okej, może nie. Dobra, do widzenia, widzowie. To był piękny film. Do widzenia, widzowie. O, nagrywa się. Dobry, znaczy nie dzień dobry, ale jeszcze raz robię ten film. Ten głos rozpoznam ze wszędzie, ale to już startuje. Znowu sprawdzimy, jak to jest na szynach kolejowych. Nie, tutaj już jest. Ej! Proszę, zatrzymaj to! Zbyszek! Ej ty! Zatrzymaj się, szary! O! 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 A! Mamo! Mamo, proszę! Nie, ja już nie chcę robić